Tylna część podwozia została pokryta środkiem, który niedawno zakupiłem, a w którego działanie tak naprawdę nie wierzę. Jest to Krown T czterdzieści, ma zapobiegać korozji. Tutaj tak naprawdę nadmiernej korozji żadnej nie ma, natomiast w paru miejscach było widać utleniający się ocynk i takie górki na lakierze. Tam, gdzie ta korozja była ewidentnie widoczna, zostało to zabezpieczone, wyczyszczone, zaepoksydowane dwa razy i pokryte lakierem. Tam, gdzie były lekkie purchelki, a nie było jeszcze pod tym korozji, spsikałem wszystko właśnie tym środkiem T czterdzieści. Za rok sprawdzę, jak sytuacja będzie wyglądała. Producent deklaruje, że ta chemia powstrzymuje rozprzestrzenianie się korozji. Przetestujemy, zobaczymy. Na razie wygląda to tak jak na zdjęciu, wszystko się świeci. Przedtem było oczyszczone, umyte. Jestem ciekaw waszych opinii. Samochód jest już dosyć stary, bo to jest dziesięcioletnia, dziesięcioletni Renault Kangoo z dwa tysiące dziewiątego roku. To jest moje auto, więc mogę sobie testować. Generalnie poza tylną częścią nadwozia żadnej korozji w tym samochodzie nie ma. Wszędzie tutaj widzicie ten środek. Wcześniej wszystkie profile wypełniłem woskiem. Poszło około trzech litrów na wszystkie profile.